Myślę, że warto zdać sobie, drodzy Państwo, sprawę, że Polska jako jedyny z okupowanych przez Niemcy krajów Europy posiadała własne podziemne struktury państwa, własną.
Do poświęcenia dzisiejszego wieczoru na wspominanie bohaterów, którzy ponieśli najwyższą ofiarę dla obrony wolności i niezależności naszego narodu. Szanowni Państwo, zapraszamy na wojewódzką inscenizację Bitwy nad Wartą wrzesień 1939 w reżyserii Michała Chorosińskiego. Ład wersalski. I można powiedzieć, że wojna w 1939 roku wybuchła dlatego, że dwa sprzymierzone taktycznie mocarstwa totalitarne pragnęły zburzyć ład pokojowy z czerwca 1919 roku, a niszcząc Polskę, niszczyły ów ład. Ribbentrop-Mołotow zagwarantował stałość granicy między III Rzeszą i Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich. W czasie ataku na Polskę Niemcy realizowały plan Fall Weiss, wariant biały. Natarcie rozpoczęło się o godzinie 4:40. Przypuszczając szturm z trzech stron: południe, północ i zachód, główna kumulacja sił. Samoloty niemieckie bombardują okoliczne wioski, a także Sieradz. Wybrałem się do Sieradza. Byłem ciekawy, jakie są skutki bombardowania, gdyż nie wyobrażałem sobie nawet tego. Jedynie stojąc w pobliżu dworca czułem, jak drży ziemia od wybuchu bomby. A huki były tak potężne.
Pozwól przyjść temu, który miał tu przyjść za kilka dni, jak obiecywał. Pozwól mu dotrzymać słowa. A teraz odejdź. Odejdź w pokoju.
Wyjątkowo dobra pogoda we wrześniu stwarzała dogodne warunki nieprzyjacielowi, zwłaszcza jego lotnictwu i siłom pancernym. Poranne mgły pokrywające pola znacznie utrudniały widoczność i sprzyjały atakującym.
Zobaczymy, co robią.
Już od pierwszych dni wojny 1939 roku ludność cywilna spotykała się z barbarzyńskim, a czasami wręcz bestialskim traktowaniem przez Niemców, także przez żołnierzy Wehrmachtu. A najgorsze miało dopiero nastąpić. W czasie okupacji niemieckiej Polska płaciła krwią kilkuset tysięcy Polaków, a nawet miliona rocznie. Na takie traktowanie Polaków przez Niemców składało się kilka rzeczy. Antypolonizm. Postrzeganie Polaków jako ludzi z gruntu mniej wartościowych, którzy ze względu na rasę są wrogami III Rzeszy. A przez to, że nie są według Niemców w stanie kierować własnym państwem, tworzyć dzieł kultury, kierować się wyższymi wartościami, obozu najedzone. I ten Niemiec powiedział: stawiałbym cię za wzór każdej niemieckiej matce, ale jesteś Polką. W tym cały problem. Ten człowiek spotkał Polkę, która nijak nie pasowała mu do propagandowego wizerunku Polaka, niezaradnego brudasa, ale nie był w stanie przyjąć obiektywnych faktów. Nie był w stanie uwierzyć w to, co na własne oczy widział. O tym, jakoby polscy ułani atakowali niemieckie czołgi z szablami. Takie sytuacje nie miały miejsca. A ułanom do zwalczania czołgów służyły znakomite armatki Bofors oraz karabiny przeciwpancerne polskiej konstrukcji. Minusem i znacznym osłabieniem pułku kawalerii w walce pieszo była konieczność wydzielenia 1/3 żołnierzy do pilnowania koni. Odpowiedzią na te braki miały być wprowadzone w 1936 roku plutony kolarzy, którzy nieobarczeni troską o konie mogli przeznaczyć znaczne siły do walki.
Herr Ofizier, mówię mu, chociaż wiem, że to szeregowy żołnierz. Zwykły Niemiec, jak ja, zwykła Polka. Może jak ja, ma małe dziecko, młody jest, jak ja. Oni przecież tacy jak my. Może niedawno też został ojcem.